Jao.
Undyne! Jesteś ranna.
Ranna? Hych, to nic takiego. Na przyszłość. Kiedy każę ci odejść, posłuchaj się mnie dobrze.
Undyne! Ech! Jeniele!
Ja się tym zajmę. Ach, ech. Uciekaj stąd. Ha, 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 ha. Nic takiego. Nie. Jakimś cudem. Po tym jednym uderzeniu. Moje ciało zaczyna się. Cholera. Papyrus. Aplhys. Asgore. Tak po prostu was. Zawiodłam was. Nie. Moje ciało. Czuję, jak rozpada się w pył. Już za kilka chwil rozsypie się na milion kawałków. Ale w głębi duszy czuję, że coś we mnie płonie. To uczucie nie pozwala mi umrzeć. Tu już nie chodzi o potwory i ludzi. Jeśli przeze mnie przejdziesz, na pewno zniszczysz ich wszystkich. Potwory. Ludzi. Każdego. Wszystkie nadzieje. Wszystkie marzenia. Zniszczone w mgnieniu oka. Ale nie pozwolę ci na to. W tej chwili. U każdego w tym świecie. Czuję, jak ich serca biją wspólnym rytmem. Łączy nas jeden cel. Tak. Musimy cię pokonać. Człowiecze. Nie. Czymkolwiek jesteś. Dla dobra naszego świata. Ja, Undyne, unicestwię cię tu i teraz.
Powinieneś się trochę bardziej wysilić.